Cześć Basiu, widzimy się po trzech miesiącach naszej współpracy. E, powiedz mi w ogóle, zanim zaczniemy, z jakim problemem do mnie przyszłaś?
Nie miałam chętnych klientek na technikę włosa maszynowego, na makijaż permanentny.
Dobrze działałaś w mediach społecznościowych i to nie za bardzo działało, prawda?
Mhm. Tak, tak. Instagram, możesz mieć piękny Instagram, super prowadzić stronę na Facebooku, ale bez kampanii reklamowej to się nie da.
I po tych trzech miesiącach jak na razie oceniasz ten proces, bo nazwijmy to procesem?
Tak, to jest zdecydowanie proces. Myślę, że bardzo fajnie się to rozwija. Jest coraz więcej tych y, zapytań zainteresowanych kobiet, klientek, które się zapisują, więc myślę, że jestem pozytywnie w ogóle zaskoczona, szczerze.
W pierwszym miesiącu pamiętam, że mieliśmy dziesięć, dziewięć w następnym, tam się zastanawialiśmy, jak to dalej będzie, ale zaufałaś dalej procesowi, teraz mamy możliwe, że szesnaście, zobaczymy, jak to się skończy.
Tak. Tak, szesnaście za...
Także widać, że to idzie do góry, zaczynają ci też polecać panie.
Tak, tak.
Także biznes się rozwija, ty też fajnie, bo reinwestujesz te pieniądze w szkolenia dalsze. Teraz będziesz może w szkolenia też szła.
Myślę, że od tego bym zaczęła. Ja wchodząc w branżę beauty, no nie zdawałam sobie z tego sprawy, jak istotna jest reklama, jak e, faktycznie nieodłącznym takim elementem prowadzenia własnej działalności jest. No i w pewnym momencie się tak zderzyłam ze ścianą i zobaczyłam, że bez tego nie ruszę dalej.
Ale dobrze, że, dobrze, że wstałaś i poszłaś dalej, bo niektórzy się zderzają i dalej w tą ścianę uderzają i, i, no i ci kończą przy tej ścianie.
Dosłownie się zderzyłam. Tak.
Także dobrze dla ciebie, że to zrozumiałaś, dzięki temu ten biznes idzie do e, przodu. I co najważniejsze, najpierw wyniki, później płatność. Taką gwarancję daję moim klientom. Jeśli tak jak Basia masz problem z dotarciem do nowych klientów, chcesz więcej zarabiać, chcesz przestać się stresować, codziennie postować, co znów zrobić, żeby przyciągnąć do nowych klientów, skontaktuj się ze mną, zobaczymy, czy jestem w stanie Ci pomóc.